Hej, dzisiaj przychodzę do Was z dość niecodziennym filmem, bo pomysł, żeby go nagrać, pojawił się w mojej głowie dość spontanicznie i już tłumaczę, o co chodzi. Jest 26 kwietnia i kilka dni temu dostałam dość ciekawą propozycję objęcia pewnej książki patronatem. Uznałam, czemu by nie zabrać Was w tę podróż i <laughs> nagrać reading vloga z czytania tej książki i samego procesu podejmowania decyzji. Nigdy wcześniej nie objęłam żadnej książki patronatem. Miałam kilka propozycji, kilka książek czytałam i nie zgodziłam się, ale co do tej mam, no nie ukrywam, bardzo duże oczekiwania i wydaje mi się, że jest to coś, co naprawdę może mi się spodobać. Dlatego nagrywam reading vloga i zobaczymy, czy rzeczywiście tak się stanie. I cóż, materiał ten ujrzy światło dzienne dopiero po premierze tej książki. Nie wiem, czy premierze, na pewno po ogłoszeniu już daty premiery i na pewno po ogłoszeniu patronów. Więc mogę o wszystkim Wam powiedzieć. Zacznijmy po kolei. Jest to thriller Young Adult 3,5 śmierci w Happy Valley autorstwa Trish Laundy, o ile dobrze pamiętam, i wydaje ją wydawnictwo Jaguar. Tak jak już mówiłam, sam opis zaintrygował mnie niesamowicie bardzo. No i książka opowiada o dziewczynie, która musi zmierzyć się ze swoją przeszłością, aby złapać mordercę, zanim sama stanie się jego ofiarą. Książka jest promowana jako coś dla fanów Holly Jackson. I o ile ten sposób promocji zwykle do mnie nie trafia, bo nie wierzę, nie lubię tych porównań, przeczytaj to, jeśli lubisz książki kogoś tam innego, ale w tym przypadku no ten marketing zadziałał. Bardzo cieszę się, że mam możliwość właśnie ten gatunek objąć swoim patronatem. Jeszcze nie wiem, czy to zrobię. Nawet jej nie zaczęłam, ale sam fakt, że właśnie ten gatunek będę czytać i będę mogła Wam go polecić, o ile będzie tego wart. Jestem naprawdę podekscytowana. I chyba po mnie widać. Chociaż może nie, ale mówię trochę bez ładu i składu, więc to jest właśnie oznaka mojego podekscytowania. O czym jest ta książka? Powiedziałam w skrócie, więc Teraz pozwolę sobie nieco skrócić cały opis, aby lepiej przedstawić tę książkę. Wszyscy w Happy Valley są przekonani, że bracia Crestmont stoją za śmiercią swoich byłych dziewczyn. Najpierw Wiktoria, gwiazda kobiecej piłki nożnej, ginie w tajemniczych okolicznościach, a rok później kolejna dziewczyna umiera przez przedawkowanie. Wszyscy rzucają podejrzenia na braci i choć nie zostały im oficjalnie przedstawione dowody, wszyscy są pewni, że oboje stoją za tymi wypadkami. I wtedy wchodzi ona, cała na biało, Lauren O'Brien. Dziewczyna, która musi zmierzyć się ze swoją przeszłością i przeprowadza się do Happy Valley, nie znając ani miasta, ani jego mieszkańców, i wchodzi w związek z Robim, czyli jednym z braci Crestmont. Podczas wspólnego weekendu natrafia na obciążający Robiego dowód i staje przed ciężkim dylematem, jak doprowadzić sprawę do końca, jednocześnie nie stając się kolejną ofiarą. To tyle, jeśli chodzi o opis. Ja jestem naprawdę zaintrygowana. Nie ukrywam, że podoba mi się ten motyw i ten cały wątek. I no na ten moment już nic więcej nie mogę Wam powiedzieć. Przyjdę z kolejnym update'em, kiedy już coś przeczytam, więc zapraszam do Ady z przyszłości, która już coś ma więcej na temat tej książki do powiedzenia. Dobra, i tutaj musimy się chwilę zatrzymać, bo jestem już na 60. stronie. Mam pomocnika? Chodź pomocnik. <laughs> Tak, jestem już na 60. stronie i akcja naprawdę bardzo szybko się rozwinęła. Jeśli coś słychać, to przepraszam. To moje koty właśnie uznają, że jest najlepszy moment na zabawę. Wracając, nie ma tutaj długiego wstępu ani żadnego przeciągania i od razu jesteśmy wciągnięci w fabułę i od samego początku czuć taką duszącą i mroczną atmosferę. Jest to thriller young adult, więc bohaterowie są młodzi, chodzą jeszcze do szkoły. To, co podoba mi się najbardziej, to oczywiście małomiasteczkowy klimat. Ja jestem w ogóle największą fanką. W każdej możliwej książce uwielbiam ten motyw małego miasteczka i tutaj też to mamy. Dodam jeszcze tylko, że całość w PDF-ie ma 265 stron. Czyta się ją też bardzo szybko, bo rozdziały są krótkie, mają tam średnio po 5 stron. Jest dużo odstępów, wiecie o co chodzi, że jest dużo... Ostatnie zdanie. Czyta się bardzo szybko, bo rozdziały są krótkie. Oprócz tego książka jest też niezbyt długa, bo w PDF-ie ma 265 stron, to 60 stron to zajęło mi właściwie chwilę. Jak na razie jestem serio zadowolona, w jakim kierunku to idzie.
Dobra, ja jestem na 130 stronie, czyli mniej więcej w połowie i muszę powiedzieć, że z każdym rozdziałem podoba mi się coraz bardziej. Po pierwsze, totalnie nie mam pojęcia, kogo obarczyć winą za wydarzenia, które mają miejsce w książce. Cały czas na jaw wychodzą nowe fakty i podoba mi się to. W sensie nie są to takie fakty rzucane z dupy, które nie wiadomo skąd się wzięły, tylko rzeczywiście to wszystko ma sens. Wszystko zmierza w jakimś kierunku i wszystko w mojej głowie układa się naprawdę fajnie, a mimo wszystko nie potrafię wskazać podejrzanego. I podoba mi się to. Podoba mi się takie czytanie w niewiedzy i rzucanie oskarżeń <laughs> dosłownie na każdego. No jestem ciekawa, w jakim kierunku to pójdzie. Jak na razie jest obiecująco, naprawdę obiecująco i jestem wciągnięta autentycznie, kiedy nie czytam, to myślę o tej książce i zastanawiam się. Lubię, kiedy książki wywołują we mnie takie emocje i po prostu sprawiają, że myślę o nich, kiedy nie czytam i myślę, kiedy w końcu będę miała czas i będę mogła siąść i poczytać książkę. Druga sprawa. Pomimo że jest to young adult, to totalnie nie czuć tego w negatywnym sensie. Nie ma infantylnych dialogów, wszystko jest napisane z wyczuciem i naprawdę dojrzale. A oprócz tego wszystko wciąż jest napisane z perspektywy nastolatków, więc moim zdaniem jest to naprawdę duże osiągnięcie, bo nie wszystkie książki young adult, a już na pewno nie wszystkie thrillery young adult mają właśnie tę cechę, więc to też zdecydowanie przemawia za tą książką i tym, żebym objęła ją patronatem. Kolejna sprawa to Lauren, główna bohaterka. Lubię ją, chociaż nie było tak od początku, ale zyskuje w moich oczach, jest twarda, jest wytrwała i bardzo autentyczna. Widać, że coś się za nią ciągnie. Widać, że coś bardzo mocno na nią wpływa. Podoba mi się, jaka jej przeszłość ma miejsce w fabule, bo rzeczywiście oddziałuje i oddziałuje w bardzo fajny sposób. To znaczy, nie jest co chwilę wypominane, że ona miała ciężko i że coś się wydarzyło, tylko autentycznie coś miało miejsce i wydarzenia są opisane w taki sposób, że widać, jak ona reaguje, jak ona odbiera dane sytuacje przez coś, co stało się w przeszłości, więc nie mamy tutaj powtarzanych w kółko, że ona miała ciężko, tylko autentycznie autorka pokazuje nam to poprzez wydarzenia, jakie mają miejsce i decyzje i reakcje Lauren. Wiecie, co mnie jeszcze zaskoczyło? Jak dobrze napisane są relacje pomiędzy bohaterami.
I nie te romantyczne, bo na szczęście wątek romantyczny jest w tle i nie przytłacza. Na pierwszym planie jest zagadka, na pierwszym planie są te wydarzenia, które mają miejsce i pojawia się w tle coś, co można nazwać wątkiem romantycznym, ale jest naprawdę tak delikatny, że no, bardzo fajnym wyczuciem, bardzo fajnie pasuje do tej historii i moim zdaniem w ogóle nie przytłacza. Czy ja już o tym mówiłam? To rzeczywiście jest debiut autorki i to jest naprawdę niesamowite, bo moim zdaniem wszystko jest na swoim miejscu. To znaczy tempo, bohaterowie, konstrukcja, wszystko gra. Więc ja bardzo dobrze oceniam tę książkę. Tak jak mówiłam, jestem dopiero w połowie, ale już teraz mogę powiedzieć, że jest to bardzo fajna, bardzo ciekawa książka, bardzo dobrze się z nią bawię i wywołuje naprawdę wiele emocji, więc wracam do czytania i zobaczymy, czy wrócę jeszcze, czy już dopiero jak skończę książkę. Myślę, że to drugie, bo dzisiaj mam trochę czasu, więc siądę i pewnie przeczytam całą resztę na raz. I cóż, jestem naprawdę dobrej myśli.
Jestem w ogóle w swoim starym pokoju, a tu jest moja stara biblioteczka, tylko to już nie jest mój pokój, a to nie jest moja biblioteczka. I strasznie to przeżywam. Nie wiem, tak mi wzięło na nostalgię po prostu. Ale dajcie znać, jeśli pamiętacie moją kolorową biblioteczkę, która znajdowała się z góry na dół, bo to jest bardzo wysoka ściana w ogóle, naprawdę. I tak, to były początki Adrianny Czyta. Jeszcze wtedy była inna nazwa, ale nie mówmy jej, bo nie ma się czym chwalić. Nie wiem, czy jak zaczęłam mówić szeptem, pomyślałam, że będzie mniejsze echo. No, to tylko tyle chciałam powiedzieć.
Przychodzę z update'em i nie jestem u siebie, więc biblioteczka za mną też nie należy do mnie. Jestem u siostry. Tak więc szybko o tym, co chciałabym powiedzieć na temat 3,5 śmierci w Happy Valley. Skończyłam ją wczoraj późnym wieczorem i do teraz zbieram myśli, ale powiem szczerze, że ta książka zdecydowanie sprostała moim oczekiwaniom, a nawet je przerosła. Z każdą stroną napięcie rosło. Naprawdę każdy rozdział sprawiał, że coraz bardziej zagłębiałam się w tę historię i coraz bardziej mnie ona interesowała. Zakończenie, rozwiązanie zagadki zaskakujące, ale logiczne. Potrafię uwierzyć w to wyjaśnienie i podobało mi się, jak do tego doszło. I jeśli chodzi o rozwiązanie, to nie domyśliłam się go. Do samego końca Pozostało dla mnie tajemnicą, ale to dobrze, chociaż jeśli mam być szczera, zgadłam jakąś stronę przed ujawnieniem tożsamości, ale to chyba nie za bardzo jest się czym chwalić. Co do Lauren, czyli głównej bohaterki, tak jak już wcześniej wspominałam, była bardzo autentyczna. Miała momenty, kiedy była silna, miała momenty słabości. Widać, jak przeszłość na nią wpłynęła i jak to wszystko, co się działo, oddziaływało na nią. Lauren po prostu była taką postacią, której się po prostu kibicuje, chociaż nie zawsze podejmowała dobre decyzje. Co do wątku romantycznego. Był, tak jak już też wcześniej chyba wspominałam, był, ale bardzo delikatny, nie dominował, był bardzo poboczny, co oczywiście w tym przypadku uważam za ogromny plus. Sama książka naprawdę zrobiła na mnie większe wrażenie, niż się spodziewałam. Myślałam, że to będzie kolejny thriller young adult, który ogólnie jako sam gatunek bardzo lubię, a okazało się, że była nie tylko zaskakująca jako właśnie thriller, ale też bardzo emocjonalna, bardzo dojrzała jak na młodzieżówkę. Myślę, że nie jeden starszy czytelnik odnajdzie się właśnie w tych sferach, powiedzmy to, szkolnych, bo cały czas główni bohaterowie to uczniowie. Mimo wszystko ja jestem naprawdę zaskoczona, jak wielkie wrażenie na mnie zrobiła ta książka, chociaż nie spodziewałam się tego po niej. I co mogę powiedzieć? Tak, zdecyduję się objąć tę książkę swoim patronatem. Mam nadzieję, że spodoba Wam się ona tak samo, jak spodobała się mi. Jeśli lubicie książki chociażby Holly Jackson, chociaż z początku sama nie chciałam wierzyć w to porównanie, to teraz po przeczytaniu tej książki zdecydowanie mogę je umieścić na jednym miejscu, nawet na podium, bo podobała mi się równie mocno co książki Holly Jackson, a jeśli mnie znacie, to wiecie, jak jestem ogromną fanką tej autorki. Więc jeśli również lubicie książki Holly Jackson, czy małomiasteczkowy klimat, czy takie książki, które po prostu oddziałują na Was również emocjonalnie i potrafią zaskoczyć, to jest to coś dla Was. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem i chyba już to powtarzam się już 10. raz, <laughs> ale naprawdę. No też trochę na świeżo podchodzę, bo tak jak powiedziałam, dopiero wczoraj ją skończyłam i jeszcze nie do końca zdążyłam przemyśleć, co chcę powiedzieć, ale no, jestem po prostu trochę w emocjach, ale naprawdę cieszę się, że w taki sposób ją odebrałam i Do samego końca trzymała poziom i zakończenie też mnie nie rozczarowało i wszystko zagrało tak, jak powinno. Mam nadzieję, że zrobi ona na Was takie samo wrażenie jak na mnie i na koniec powiem tylko tyle, że zasługuje na uwagę, więc jeśli lubicie ten gatunek, lubicie małomiasteczkowy klimat i lubicie... <laughs> Nie wiem co jeszcze. Po prostu naprawdę cieszę się, że właśnie ta książka będzie moim pierwszym patronatem i myślę, że nie mogłam trafić lepiej, bo jest to gatunek, który wcale nie odkryłam jakoś strasznie długo i nie jest ze mną od zawsze, ale po prostu ma w moim sercu szczególne miejsce i tak samo jest z tą książką. Nie wiem, czy coś jeszcze będę dogrywać. Jeśli tak, to okej. Jeśli nie, to przeniesiemy tą scenę na koniec. <laughs> W każdym razie bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmy tego typu Wam się podobały. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy nagrywać więcej właśnie takich, powiedzmy, reading vlogów, czy na bieżąco odczuć na temat jakiejś książki, może też przyszłych patronatów, kto wie, może wkrótce pojawi się ich więcej. Jeśli Was taki format filmów interesuje, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzu. Ja bardzo dobrze się bawiłam nagrywając ten film i bardzo dobrze się bawiłam czytając tą książkę, więc jestem <laughs> podwójnie szczęśliwa. Dobra, już nie przedłużajmy tego zakończenia. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.